Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy standardowo sobotę i powiem Wam, że ten ostatni tydzień strasznie dał mi w kość. Byłam mega wyczerpana i w ogóle jakoś tak było dużo pracy, też dużo miałam na głowie i no i po prostu czułam się już strasznie zmęczona, nie mogłam się doczekać weekendu. I nie ukrywam, że dzisiaj rano jak wstałam, to też ostatnie, o czym myślałam, to żeby cokolwiek dzisiaj nagrywać. Szczególnie, że zaplanowałam właśnie sobie taki dzień i na nagranie vloga i też mam jeszcze parę zaległości do nagrania na Instagram, bo tam mam jeszcze jedną współpracę i chciałabym też nagrać rolkę z, z rzeczą, którą Wam tutaj też dzisiaj pokażę, także to później. Natomiast właśnie tak sobie zaplanowałam, że dzisiaj chciałabym zająć się wszystkimi nagraniami, które mam do zrobienia. Z tego względu, że staram się, wiecie, w niedzielę robić sobie właśnie taki dzień wolnego. Jeśli mogę, to po prostu wszystkie swoje obowiązki rozkładać od poniedziałku do soboty, tak żeby właśnie chociaż ten jeden dzień mieć na odpoczynek, szczególnie, że niedziela, no wiadomo, dzień przed poniedziałkiem, czyli jest to taki idealny moment, żeby sobie jeszcze gdzieś tam przed powrotem do pracy odpocząć. Także cieszę się, że ostatecznie udało mi się zmobilizować, usiąść i jednak coś nagrać, bo gdzieś tam miałam z tyłu głowy, że może bym to przełożyła na jutro, a podejrzewam, że to też by się mogło później różnie skończyć, także czasami nie ma co odkładać i lepiej wziąć się, zmobilizować i zrobić to, co mamy do zrobienia wtedy, kiedy powinniśmy, mimo że jest ciężko. I chciałabym tutaj jeszcze skorzystać z okazji, że tak sobie siedzimy i rozmawiamy, ponieważ jakiś czas temu wpadłam na pomysł, aby zorganizować taką, nie serię, ale myślałam, że może po prostu rzucałabym Wam jakiś taki luźny temat we vlogach, na który mogłabym się wypowiedzieć zarówno ja, jak i później w komentarzach Wy. I tutaj, wiecie, mam na myśli od jakichś takich błahych rzeczy typu ulubiony film czy książka, przez rzeczy jakieś może bardziej gdzieś tam, na przykład, no nie wiem, gdyby ktoś miał ochotę podzielić się e, jakimś małym biznesem, e, który lubi, bądź który być może prowadzi, e, to moglibyśmy stworzyć e, po prostu takie miejsce, gdzie e, te wasze jakby e, też polecenia, czy opinie, czy po prostu e, gdzieś tam to, co wy byście wnieśli e, właśnie w tych komentarzach, mogłoby się przysłużyć nie tylko mi, ale i Wam nawzajem. Tak więc pomyślałam, że byłaby to może taka szansa do tego, żeby się trochę lepiej poznać i nie tylko ja z Wami, ale też Wy między sobą. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani czymś takim. Myślę, że po prostu przygotowałabym sobie pulę jakichś takich zagadnień, które mogłabym pojedynczo co vloga gdzieś tam wplatać w treść i wtedy, gdyby ktoś miał ochotę udzielić odpowiedzi, czy tam właśnie powiedzieć coś od siebie na ten dany temat, no to moglibyśmy to robić w komentarzach, dzięki czemu też Wy między sobą moglibyście jakoś gdzieś tam bardziej się poznać i też porozmawiać. Także jestem ciekawa, co myślicie na ten temat i czy w ogóle by to wypaliło. Także możecie mi dać znać. No a teraz już zapraszam Was do vloga.
Przyszło ostatnio do mnie zamówienie, na które bardzo czekałam, ponieważ jest tutaj rzecz, którą chciałam od dłuższego czasu spróbować. A dokładniej sprawcą tego zamówienia była Butterfly Pea Tea. Nie wiem, czy kiedykolwiek o niej słyszeliście, to nawet nie tyle jest herbata, co bardziej taki napar, ponieważ on się składa z samych kwiatów i po zaparzeniu przyjmuje on barwę niebieską. Natomiast w momencie, w którym dodamy soku z cytryny, zamienia się w taką różowo-fioletową. Dlatego też jestem bardzo ciekawa, czy faktycznie tak to <laughs> będzie działać. Zaraz sobie zrobimy test i sprawdzimy. Zobaczymy też, jak smakuje. I właśnie był to produkt, który chciałam przetestować, także dla niego złożyłam to zamówienie. Wzięłam od razu dwie sztuki, bo jeszcze brałam dla rodziców. Natomiast przy okazji zamówiłam sobie również taką zieloną herbatę, bo akurat okazało się, że jak ją wezmę, to będę miała darmową przesyłkę, a niewiele musiałam dopłacić i po prostu tak się bardziej opłacało. To akurat jest zielona herbata z aronią, trawą cytrynową i aromatem z bławatka. Zobaczymy, jak będzie smakować. Nazywa się Enchanted Garden i teraz jakiś czas temu zamówiłam sobie w końcu zaparzacz taki do herbaty, więc <laughs> wydaje mi się, że teraz najwyższa pora właśnie przerzucić się na takie sypane. Zobaczymy, czy faktycznie będą smakować lepiej. W zamówieniu były dołączone jeszcze takie dwie krówki. Nie wiem, czy to są zwykłe krówki, czy mają jakiś inny smak, ponieważ te opakowania trochę nawiązują do yerby, a wiem, że oni w tym sklepie właśnie głównie sprzedają yerbę. Także <laughs> jestem ciekawa, czy ten smak będzie właśnie jakiś inny, także też spróbujemy sobie najwyżej <laughs> zrobić test smaku. Biorę się właśnie za próbę zaparzenia herbaty, którą Wam przed chwilą pokazywałam. I z tej okazji nawet pożyczyłam sobie szklankę od mamy, ponieważ ja nie mam niestety żadnego takiego kubka, który by był przezroczysty, więc nie byłoby widać aż tak tego efektu. Także specjalnie na tę okazję właśnie pożyczyłam taki, żeby wszystko było ładnie widoczne.
Jak widzieliście, wszystko się udało, napar ładnie zmienił kolor, teraz jest taki fioletowy, burgundowy. Wydaje mi się, że też chyba trochę za długo parzyłam go, albo dałam trochę za dużo tych kwiatów, bo ten kolor był taki bardzo mocny, intensywny. Natomiast jak widziałam go gdzieś w internecie, to często też był właśnie taki dosyć jasny, właśnie bardziej błękitny niż
ciemno-niebieski. Natomiast z tego, co też widziałam, bardzo dużo osób parzy to, a następnie czeka do wystudzenia i dodaje kostki lodu i robi z tego bardziej taki orzeźwiający napój. Więc zaraz spróbuję i zobaczymy, jaki w ogóle ma smak. Jest to bardzo dobre, chociaż powiem szczerze, że e, jedyne co czuję to cytrynę, bardzo takie kwaskowate i orzeźwiające. E, ciężko mi powiedzieć, jakby smakowało samo i wydaje mi się, że chyba następnym razem tak zrobię, że spróbuję po prostu wypić to, jak będzie jeszcze niebieskie, bez dodawania soku z cytryny, żeby zobaczyć, jak właśnie smakuje tak na czysto, <laughs> bez niczego w środku. Ale, ale smak jest bardzo dobry i w sumie wcale się nie dziwię, że jest to często robione na zimno, bo faktycznie smakuje bardzo cytrynowo i orzeźwiająco, więc wydaje mi się, że właśnie z kostkami lodu w lecie też świetnie się sprawdzi, także w sumie polecam Wam. Na pewno jest to coś innego, coś ciekawego, no jak sami widzieliście, to zmienianie kolorów wydaje się takie magiczne. Podejrzewam, że jeszcze pewnie będzie farbowało język, <laughs> więc jakbym miała później niebieski czy tam fioletowy, to się nie zdziwcie. Ale spróbujemy sobie jeszcze może od razu tą krówkę, bo też jestem ciekawa. Jest zielona, więc na pewno ma coś wspólnego z yerbą. O, papierek się przykleił. A wygląda w ten sposób. Trochę kolorem też przypomina maczę. Poza tym, że bardzo się klei, to przebija się w niej właśnie taki mocno mm, ziołowy posmak. E, ciekawa. Ale jest też dosyć słodka, e, to znaczy jakby jest wymieszany, wiecie, taki słodki smak tradycyjnej krówki właśnie z jakimś takim e, ziołowym, herbacianym aromatem. Ale ciekawa forma i myślę, że warto spróbować.
Korzystając jeszcze z okazji, chciałam Wam powiedzieć, że używam już tej butelki od ponad dwóch tygodni i póki co jestem bardzo zadowolona, sprawdza się świetnie, nic się z nią nie dzieje. Także uważam, że zakup był faktycznie udany, więc jeżeli ktoś się zastanawia, to ja jak najbardziej ją polecam.
W poprzednich vlogach na Waszą prośbę pokazywałam Wam kosmetyki do makijażu oraz do pielęgnacji ciała, jakich aktualnie używam. Natomiast dzisiaj przychodzę z kolejnym odcinkiem z tej serii. I dzisiaj mam dla Was pielęgnację ciała oraz włosów, szczególnie o te włosy też jeszcze pytaliście, więc mam nadzieję, że uda mi się pokazać wszystko za jednym zamachem i że nie będzie to trwało jakoś bardzo długo, bo w sumie jest tego trochę, a nie sądziłam, że będzie aż tyle. No ale nieważne. Zacznijmy może od produktów właśnie do ciała.
Jeżeli chodzi o mycie, to mam tutaj dwa produkty z Yope. Pierwszy to jest żel pod prysznic o zapachu drzewa sandałowego z szafranem i paczuli. Ja go bardzo lubię, to jest taki dosyć specyficzny zapach, na pewno nie każdemu będzie pasował, bo on jest lekko cięższy, no takie typowe drzewo sandałowe, można powiedzieć, że bardziej męski. Ogólnie ta niebieska linia to jest linia unisex, także to są jakby bardziej takie uniwersalne właśnie zapachy. Natomiast jest wyjątkowy, jeżeli właśnie takie lubicie, to naprawdę polecam go sprawdzić. Natomiast druga rzecz to jest po prostu płyn do higieny intymnej, to jest geranium z żurawiną. Ja ogólnie do ciała te produkty Yope bardzo lubię, co zresztą pewnie też wiecie, bo jeżeli ktoś jest ze mną dłużej, to wiecie, że ja już ich używam od naprawdę lat i po prostu tylko zmieniam sobie zapachy, żeby sobie gdzieś tam to urozmaicić. Następnie jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, to mam emulsję do ciała nawilżającą. To jest po prostu taki balsam. Ona jest z emolium do skóry wrażliwej, suchej i skłonnej do alergii i to jest, ja już też kiedyś o tym mówiłam, <laughs> bo używam go chyba, nie wiem, już od jakichś pięciu lat, nie, może przesadziłam, jakichś czterech lat. W każdym razie to jest jedyny produkt, który faktycznie moje ciało jest w stanie nawilżyć, bo jeżeli chodzi o takie zwykłe balsamy dostępne w drogerii, to one działają na chwilę, a później wstaję rano i to ciało jakby znowu jest takie przesuszone. Natomiast jeżeli regularnie używam tego produktu, to naprawdę nie mam żadnych problemów z suchą skórą, także jeśli właśnie gdzieś tam mierzycie się z jakimiś przesuszeniami, szczególnie teraz w tym okresie grzewczym, to też polecam Wam sobie sprawdzić. Następnie mam oczywiście jeszcze też piankę do golenia, to jest taka najzwyklejsza z Venus. W sumie kupuję jakąś przypadkową, ale zazwyczaj z tej firmy. Najbardziej lubię, jak właśnie są na promocji, to tam wtedy wychodzi całkiem atrakcyjnie. Mam oczywiście jeszcze też antyperspirant, to jest akurat Nivea i w sumie akurat mam go pierwszy raz, <laughs> bo nie przepadam za produktami z Nivea, bo kiedyś mnie uczuliły. Natomiast akurat ten był na promocji, więc stwierdziłam, że ten wezmę, ale zazwyczaj mam Rexonę. I tutaj jeszcze dwie takie drobniejsze rzeczy to zmywacz do paznokci z Isany, ponieważ ja paznokcie maluję zwykłym lakierem, nie używam hybryd, także potrzebuję właśnie takiego produktu. I mam tutaj jeszcze krem do rąk z Nacomi, on też się bardzo dobrze u mnie sprawdza, bo zazwyczaj miałam tutaj problem z właśnie takimi przesuszeniami pomiędzy palcami, natomiast jak używam tego kremu, to na szczęście nic mi się z rękami póki co nie dzieje, a już też w sumie jest to któreś z kolei moje opakowanie. I ostatnia rzecz, jaką tutaj mam właśnie do ciała, To jest szczotka do szczotkowania na sucho z Resibo. Kiedyś używałam peelingów, później przerzuciłam się właśnie na szczotkowanie ciała. Sprawdzało się to u mnie bardzo dobrze, natomiast nie ukrywam, że jakoś tak ostatnio wypadłam z wprawy, czy tam z rytmu i no dawno tego ciała nie szczotkowałam, więc najwyższa pora do tego wrócić. Przy szczotkowaniu ciała oczywiście trzeba pamiętać, że to nie dla każdego jest wskazane, dlatego też najpierw się upewnijcie, że jakby w Waszym przypadku nie ma żadnych przeciwwskazań. Ja staram się uważać, jeżeli chodzi o uda, bo mam tak lekko popękane naczynka, dlatego też wtedy no niestety nie można szczotkować ciała, także tutaj te okolice staram się omijać. No i teraz myślę, że możemy już przejść do włosów. Jeśli chodzi o włosy, to mam cztery produkty. I tutaj chciałabym <laughs> od razu na wstępie zaznaczyć, że tak jak już mówiłam, ja nie jestem żadną włosomaniaczką, wręcz przeciwnie. Jeśli chodzi o pielęgnację włosów, w ogóle nie przywiązuję do tego wagi. Jakoś nigdy nie lubiłam poświęcać na to zbyt wiele czasu i energii. I tak już mi zostało. No też moje włosy na szczęście nie są jakieś bardzo wymagające. Teraz co prawda wyglądają jak wyglądają, bo są jedynie umyte, a nie wyprostowane, więc takie mi się zrobiło troszeczkę napuszone siano. Natomiast nie chciało mi się ich jeszcze rano prostować. Być może zrobię to później do tego filmu na Instagrama, jak będę nagrywać. Natomiast jeśli chodzi o produkty, których aktualnie używam do włosów, to jest to szampon z Pantene. Taki. Jeżeli chodzi o szampony, to nadal wyznaję zasadę, że po prostu biorę ten, który jest na promocji aktualnie. I mam parę takich swoich ulubionych i zazwyczaj to jest po prostu tak, że wybieram te z tej puli, z której zazwyczaj korzystam. To jest około czterech, pięciu różnych. I staram się zmieniać je, aby za każdym razem po prostu mieć inny, żeby nie kupować dwa razy pod rząd tego samego, ponieważ uważam, że akurat to się dobrze przy moich włosach sprawdza, żeby te szampony zmieniać, bo w momencie, kiedy używam jednego zbyt długo, to one się przyzwyczajają do niego i później łatwiej i szybciej się przetłuszczają, także u mnie metoda zmieniania szamponów zdecydowanie się sprawdza. Jeśli chodzi o maskę, to kupiłam sobie ostatnio z powrotem maskę z Kalosa Mango. Ta z mango jest wskazana do moich niskoporowatych włosów, więc stwierdziłam, że do niej wrócę. Ja już kiedyś jej używałam jeszcze na studiach i pamiętam, że zawsze byłam z niej zadowolona. Później przez bardzo długi okres czasu w ogóle nie używałam żadnej maski czy tam odżywki, używałam po prostu tylko szamponu. Natomiast teraz stwierdziłam, że spróbuję i właśnie zamówiłam sobie takie większe opakowanie. I jeśli chodzi jeszcze o włosy, To mam tutaj olejek na końcówki z Isany, to jest taki dosyć chyba charakterystyczny produkt, bo z tego co wiem, to te olejki ostatnio znowu gdzieś tam stały się popularne. E, Także też stwierdziłam, że właśnie wrócę sobie do takiego olejku na końcówki. I ostatni już produkt do włosów, jaki tutaj mam, to suchy szampon z Batiste. On jest o zapachu jabłka i mandarynki oraz orzeźwiającego ogórka z lekką nutą wiosennych kwiatów i drzew. No, jest to generalnie taka bardzo świeża, delikatna mieszanka. Wydaje mi się, że to jest chyba mój ulubiony zapach, jeśli chodzi o te szampony. I też jest właśnie taki e, najbardziej neutralny i powiedziałabym, że właśnie mocno kwiatowy. Jeśli jeszcze go nie próbowaliście, to naprawdę polecam. Nie wiem, czy jest dostępny stacjonarnie, bo ja go zazwyczaj kupuję przez internet, natomiast chyba go stacjonarnie nigdzie nie widziałam, ale mogę się mylić. W każdym razie, jeśli chodzi o suchy szampon, to u mnie od czasu do czasu naprawdę sprawdza się bardzo dobrze, kiedy te włosy, powiedzmy, no nie są pierwszej świeżości, ale jednocześnie nie uważam, żeby była potrzeba ich mycia, bo też staram się nie myć ich jakoś, wiecie, z dnia na dzień, żeby po prostu nie dopuścić do tego, że zaczną się jeszcze bardziej przetłuszczać. Także od czasu do czasu u mnie właśnie fajnie sprawdza się taki suchy szampon. I to tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji. Możecie mi dać znać, czego Wy używacie. Tak jak mówię, ja tutaj nie jestem totalnie ekspertem w tej dziedzinie. Używam po prostu zawsze tego, co się u mnie dobrze sprawdza i szczerze mówiąc, w przypadku kosmetyków nie oglądam się za bardzo na innych, bo po prostu kieruję się tym, z czego ja jestem zadowolona. No i to w sumie <laughs> na tyle, jeżeli chodzi o tę część.
Jeżeli jesteśmy już w temacie kosmetyków, to pokażę Wam jeszcze dwie nowości, które ostatnio do mnie przyszły. To znaczy tak naprawdę nowością jest tutaj jedynie mydło do rąk z Yope, bo jest ono o zapachu rabarbaru z różą, którego jeszcze wcześniej chyba nigdy nie miałam. Pachnie tak bardzo świeżo, wiosennie, wydaje mi się, że akurat <laughs> będzie idealne na tę porę. Natomiast drugi to krem nawilżający do twarzy z CeraVe na noc, który już też Wam pokazywałam, mówiłam, że go bardzo lubię, dlatego też zamówiłam sobie kolejne opakowanie, ponieważ mój poprzedni już prawie się skończył.
Jak widzicie, u mnie drobna zmiana wizerunku i stylizacji, ale zepsułam sobie włosy, więc nie zwracajcie na nie uwagi. Najpierw stwierdziłam, że kręcę, zaczęłam, a później uznałam, że jednak chciałam je wyprostować, a że już były delikatnie pokręcone, no to za bardzo ich wyprostować się nie dało, więc w sumie zrobiło mi się teraz takie siano i o, nie podobają mi się, no ale już trudno, nic nie zrobię.
No i oczywiście Instagram kontra rzeczywistość, czyli na górze sukienka, a na dole dres.
Ja już z powrotem jestem w dresie. Dzisiejsze nagrywanie okazało się kompletną porażką. Nic mi nie wychodziło, nic mi się nie podobało, nie wiem, jakoś w ogóle na siebie nie mogłam patrzeć na tych nagraniach, więc stwierdziłam, że odpuszczam. Nie wiem, może to kwestia tych włosów, a może to po prostu nie był mój dzień. Ale jedno, z czego się cieszę, to to, że nauczyłam się już um, odpuszczać i kiedyś Miałam tak, że jeżeli sobie coś założyłam i miałam w planach na dany dzień, to za wszelką cenę chciałam to zrobić, mimo że się frustrowałam, mimo że mi nie wychodziło, denerwowałam się i wiecie, za wszelką cenę po prostu cisnęłam dalej, żeby mieć to z głowy. Natomiast teraz, jeśli chodzi o takie rzeczy bardziej <laughs> artystyczne, można powiedzieć, to już się nauczyłam, że po prostu jeżeli to nie jest ten dzień, to lepiej odpuścić, bo potem ten efekt i tak mnie nie zadowala i muszę to poprawiać, więc nie ma co na siłę próbować, jeżeli nie wychodzi. Także dzisiejszy dzień już mam wolny, muszę jeszcze tylko na chwilę usiąść do laptopa, żeby sobie dokończyć jedną rzecz, bo też to się za mną ciągnie już od zeszłego tygodnia. A jak to zrobię, to oddam się jedynie słodkiemu lenistwu. I może jutro jeszcze spróbuję zrobić jakieś podejście do tych instagramowych rzeczy, natomiast, no tak jak mówię, na dzisiaj już koniec z tym. Skończyłam dzisiaj ostatni odcinek serialu, który oglądałam w ostatnim tygodniu. Mowa tutaj o koreańskim serialu trzydzieści dziewięć, który opowiada historię trzech przyjaciółek, które znają się niemalże od czasów dzieciństwa. Łączy ich wiele wspólnych wspomnień, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych. Generalnie żyją ze sobą na co dzień bardzo blisko, natomiast pewnego dnia okazuje się, że jedna z dziewczyn jest nieuleczalnie chora i pozostałe dwie postanawiają pomóc jej wykorzystać ten czas, który jej pozostał, jak najlepiej i starają się stworzyć jak najwięcej wspólnych wspomnień. Generalnie jest to taki typowy wyciskacz łez, jest mega dużo takich smutnych momentów. W sumie to jestem w szoku, że dooglądałam go do końca, ponieważ to kompletnie nie jest coś, <laughs> co lubię na co dzień oglądać. Poza tym ja też mam taką zasadę, że nie oglądam filmów czy seriali dotyczących właśnie chorób i generalnie takich przykrych rzeczy. Tak więc tutaj <laughs> w sumie byłam zdziwiona, że tak bardzo mi się podobał, ponieważ polubiłam właśnie te główne bohaterki i stwierdziłam, że będę oglądać pomimo tego, że gdzieś tam okazało się, że ta tematyka nie do końca mi leży, ale nie żałuję, bo faktycznie był bardzo taki refleksyjny, tak więc jeżeli szukacie jakiegoś wyciskacza łez, to polecam zobaczyć ten serial.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko, tak więc ja będę się z Wami powoli żegnać. Przyznam szczerze, że dawno nie miałam takiego filmu, z którego byłabym tak niezadowolona jak ten dzisiejszy, ale mam nadzieję, że przynajmniej Wam przypadnie do gustu. Nie wiem, to chyba faktycznie nie był mój dzień, jeżeli chodzi o jakieś takie kreatywne rzeczy. Tak więc pora już ten dzień zakończyć. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, miłej nocy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!